Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony ja, Monia, z Alternatywy Perfumowe. Słuchajcie, dziwne odgłosy dzisiaj odchodzą, chrupek jest zasmarkany, on taki kot zatokowy, po prostu wieczna, niekończąca się historia miał leczenia. Kotki niespokojne jakieś dzisiaj, nie wiem o co chodzi. Słuchajcie, generalnie to chciałam Wam życzyć wszystkiego co najlepsze z Nowym Rokiem. Wszystkiego tego, czego nie macie, a chcielibyście mieć, spełnienia marzeń i dużo zdrówka, bo ja się sama przekonałam w poprzednim roku, że jeszcze mamy w sumie ten stary rok, że jak nie ma zdrówka, słuchajcie, to nie ma nic. Ja mam nadzieję, że tak jak moje problemy się pojawiły, tak samo znikną wraz z tym starym rokiem, więc no, taką nadzieję mam. Słuchajcie, i my zostajemy w domu, nigdzie nie wchodzimy, bo wiadomo, jak się ma zwierzaki, to jakby nie każdy zwierzak, wiecie, dobrze się czuje w tym dniu, tak, ze względu na wystrzały. U nas niestety połowa kotków się boi, więc musimy uspokajać. Nie będzie nam też towarzyszył alkohol, oprócz tego troszeczkę innego jakby. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. W każdym razie, no my bezalkoholowo, ale szampan będzie mi towarzyszył, tylko w innej formie. Słuchajcie, pamiętacie tą buteleczkę Champagne Yves Saint Laurent? I słuchajcie, jestem wielką szczęściarą dzięki swojej mamie, którą pozdrawiam i naprawdę jej dziękuję, że <laughs> stałam się posiadaczką tego zapachu. Słuchajcie, to jest zapach pierwszy przedreformulacyjny Ivresse. Dlatego, że Ivresse wcześniej posiadało inną nazwę. I to była właśnie nazwa Champagne. To jest zapach, słuchajcie, z 93 roku i rok później nazwa została zmieniona. Dlaczego została zmieniona? Dlatego, że niestety wytwórcy z rejonu Szampanii przyczepili się do tej nazwy i założyli sprawę firmie o to, żeby zmienić tą nazwę. No i ta nazwa została zmieniona, bo firma niestety przegrała tę sprawę. Więc później nazwa zmieniła się na Ivresse, która mi zupełnie już nie pasuje, szczególnie do tej buteleczki, bo Ivresse oznacza pijaństwo. Więc no jakby zupełnie, zupełnie już inna nazwa nietrafiona. Chociaż podoba mi się, że nie znamy znaczenia. Natomiast słuchajcie, no do tej buteleczki to ta nazwa jest idealna, bo i buteleczka wygląda jak szampan i nazywa się szampan. Także słuchajcie, wystarczyłoby zakończyć filmik, jakbym powiedziała, że pani Groisman stworzyła ten zapach i to tyle.
Tu już dużo mówi o tym, słuchajcie, zapachu, ale nie zakończymy tego filmiku. Słuchajcie, w głowy mamy brzoskwinię, nektarynkę, morelę, kminek, anyż, mięta i tu się znajdują trzy, nie, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery składniki, za którymi ja naprawdę nie przepadam, jeśli chodzi o zapachy. Zacznijmy od brzoskwini, ja zawsze to powtarzam, że nie przepadam za brzoskwinią. Ale słuchajcie, kminek, anyż i mięta. No po prostu miętę ja toleruję tylko w romie, więc no kminek jak kminek też mam w jednym zapachu, a anyż nie, naprawdę niekoniecznie. A tutaj, słuchajcie, to wszystko jakoś tak gra razem, że mi się to podoba, więc nie wiem jakim cudem, <laughs> ale no po prostu tak skonstruowany zapach, że wszystko tu pasuje. Słuchajcie, czuć przede wszystkim brzoskwinie. Anyż, kminek i mięta są dla podkreślenia ostrości początkowej, takiego właśnie jakby szampańskiego otwarcia. Po to są te składniki właśnie. Więc nie czuć ich tutaj do końca jako składowych, a czuć jako taką specyficzną, słuchajcie, ostrość. I to właśnie jakby zostało spełnione, tak? Szampan taki właśnie jest, że na początku czuć, słuchajcie, nuty alkoholowe i czuć taką ostrość. I tutaj wszystko to zostało, słuchajcie, zachowane. W serduszku cynamon, liczi, róża, olej różany, goździk, fiołek, irys, jaśmin, konwalia. Słuchajcie, to jest po prostu idealny blend kwiatów przede wszystkim. Natomiast ten cynamon jakby daje mi tutaj tego pazura, żeby to się nie stało taką kakofonią, tylko po prostu spełniało jakby określoną rolę, tak, i to nie był tylko blend kwiatowy. Natomiast słuchajcie, wszystko jest osadzone w przecudownych nutach drzewnych i balsamicznych. W bazie mamy mech dębowy, bursztyn, benzoes, paczula, wanilia, styrax, cedr, piżmo, wetyweria i kokos. Także skład przebogaty, słuchajcie. To jest szypr pełną gębą, stara szkoła perfumiarstwa, jak ja to zawsze powtarzam. Naprawdę tutaj, słuchajcie, przecudowny blend tego zapachu. Zapach kojarzy się przede wszystkim, to jest kobiecy zapach, kojarzy się z takim bogactwem, przepychem, obfitością przede wszystkim. Obfitością, słuchajcie. I takim dostatkiem. To mi się kojarzy, słuchajcie, z takim właśnie szampanem, który popija się na cudownej imprezie, może w jakiejś francuskiej kawiarence, ale takiej na bogato, słuchajcie, wszystko jest na bogato tam. Z tym mi się kojarzy właśnie ten zapach i właśnie dlatego, słuchajcie, ja go sobie zapodałam już dzisiaj, ale zapodam też właśnie, słuchajcie, w Sylwestra i Nowy Rok.
I właśnie tutaj wkraczamy w ten temat zapachów, które zakłada się, słuchajcie, na Sylwestra i Nowy Rok. I dlaczego ja zakładam ten zapach? Dlatego, że są tam właśnie rzeczy, których mi troszeczkę gdzieś tam brakuje. Przede wszystkim obfitości darów losu. Ja bym sobie tego życzyła na przyszły rok, oprócz zdrówka. I jeśli chodzi, słuchajcie, o zapachy, ja tu nie będę przytaczać, co Wy możecie nałożyć na Sylwestra czy Nowy Rok. Nie, bo ja zawsze zakładam taki zapach, słuchajcie, który mi się albo z czymś cudownym kojarzy, albo tego sobie życzę na przyszły rok. I zakładacie, słuchajcie, taki zapach, który właśnie w tym momencie do Was pasuje. Jeżeli chcecie właśnie, potrzebujecie więcej pieniążków, obfitości i właśnie tych darów losu, załóżcie sobie jakiś taki, wiecie, zapach z przepychem na bogato, który Wam się z tym kojarzy. Mi się też wkrada troszeczkę minimalizm znowu. Co jakiś czas mi się wkrada, tak średnio co 3-4 lata. Ale nie, jednak uznałam, że jeszcze nie. Jeszcze nie. I właśnie na przyszły rok ja sobie życzę tego wszystkiego, co jest tutaj. No może nie akurat jakby szampana takiego lejącego się, wiecie, bo u nas dom bezalkoholowy od jakiegoś czasu zupełnie. Ale po prostu tego przepychu kobiecości, bo to jest bardzo kobiecy zapach. Przepychu kobiecości, radości, zabawy, obfitości właśnie i bogactwa takiego, wiecie, ogólnego i tak dalej. Z tym kojarzy mi się ten zapach i właśnie tego sobie życzę. I zakładać taki zapach, który Wam się kojarzy z czymś bardzo dobrym, pozytywnym, czego chcecie i czego potrzebujecie. Takiego zapachu użyjcie właśnie, magicznego. No. I słuchajcie, przede wszystkim jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego. Z całego serca życzę Wam wszystkiego najlepszego, żeby się spełniły te Wasze marzenia, żebyście dostali to, czego pragniecie. Przede wszystkim, bo dla każdego to będzie coś innego, dla innych to będzie, słuchajcie, zdrowie, dla innych pieniądze, dla innych miłość, dla innych jeszcze spokój. No. Każdemu z nas brakuje czegoś innego i żebyście właśnie to dostali, czego Wam obecnie brakuje. Przede wszystkim, tak. No. Więc tego życzyłam Wam ja, jak zawsze zresztą. I dajcie mi znać, czy mieliście do czynienia z Ivresse. Czy lubiłyście, czy nosiłyście, czy miałyście właśnie. Są jakby nadal dostępne, słuchajcie, jest dostępna Ivresse. Są też odlewki, więc no, nie wiem, czy nie połakomię się na jakąś taką minimalną chociaż próbkę.
właśnie, aby sobie zobaczyć tą różnicę, słuchajcie, pomiędzy tym, co jest tutaj, a tym, co jakby jest tym nowym wypustem, bo jeszcze nie powiedziałam Wam, że jeśli chodzi o trwałość, ogon i wszystko w ogóle, jeśli chodzi o cały sillage tego zapachu, <laughs> to jest zapach nie do zabicia po prostu. Dwa psiki i starczy, bo to jest zapach na cały dzień. Od 8, słuchajcie, do 11-12 godzin będzie się mocno dosyć trzymał na skórze. Najpierw będzie bardzo mocno wyczuwalny, później już będzie się robił coraz taki bardziej, słuchajcie, słodszy, syropowaty, chociaż ten mech dębowy jakby nie pozwala tutaj się też aż tak wysłodzić temu wszystkiemu. Jest tak w punkt. Natomiast no, trwałość jest nie do zabicia. To jest trwałość, słuchajcie, tak jak miały te zapachy z tamtych lat, właśnie z tej starej szkoły perfumiarstwa dobrej, tak tutaj właśnie to się potwierdza. To jest po prostu, słuchajcie, no odzież aż do wyprania i po wypraniu. Więc tego zapachu nie trzeba używać, słuchajcie, ponawiać jakby aplikacji. To wystarczą te dwa psiki na cały Boży dzień, naprawdę. Więc pod tym względem to jest cudeńko. To, że mogę mieć ten zapach, mogłam go poznać, mogę go używać, to jest coś niesamowitego. Obcować właśnie z czymś takim. Także słuchajcie, tym optymistycznym akcentem jeszcze raz składam Wam najserdeczniejsze życzenia. Pozdrawiam. Zakończymy. Pojawi się już w nowym roku, słuchajcie, z czymś zupełnie innym. Także pozdrawiam, papa.